Szkoły przyszłości w Pabianicach. Dwie podstawówki otrzymały wysokie unijne dofinansowanie na rozwój edukacji. Pieniądze przyznane przez samorząd województwa łódzkiego szesnastka i dziewiątka przeznaczą na szkolenia i studia podyplomowe dla nauczycieli, doposażenie pracowni czy organizację dodatkowych zajęć dla uczniów. W sumie na takie działania szkoły dostały ponad półtora miliona złotych. Padł pasażerski rekord łódzkiej kolei aglomeracyjnej. W ubiegłym miesiącu pociągami i autobusami Ł K A podróżowało aż milion sześćdziesiąt dziewięć tysięcy osób. To wzrost o sześć procent w stosunku do października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To też najlepszy wynik za jeden miesiąc w dziesięcioletniej historii spółki. Od pierwszego stycznia łódzka kolej aglomeracyjna przewiozła w sumie ponad dziewięć milionów pasażerów. To kolejny rekordowy wynik. W porównaniu z analogicznym okresem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku z oferty Ł K A skorzystało o dziesięć procent więcej podróżnych. Wyjątkowy dzwon rozbrzmiał w szpitalu imienia Madurowicza w Łodzi. Oznajmił, że maleńka Weronika, która jest wcześniakiem, wychodzi do domu. W Madurowiczu urodziło się w tym roku sto pięćdziesiąt wcześniaków, a blisko pięćdziesiąt maluchów przyjechało tutaj po pomoc z innych szpitali. Odsetek wcześniactwa utrzymuje się na stałym poziomie. Jest to siedem procent wszystkich ciąż. Najmniejsze dziecko, które udało się uratować Madurowiczu, ważyło czterysta dziewięćdziesiąt gramów. Od teraz dzwon będzie symbolizował powrót wcześniaków do domu oraz zwycięstwo lekarzy w walce o ich życie. Są zawsze tam, gdzie potrzebna jest pomoc. Na co dzień wspierają najbardziej potrzebujących, zastępują dzieciom rodziców biologicznych, wspierają osoby z niepełnosprawnościami, opiekują się seniorami, interweniują w kryzysowych sytuacjach. dwudziestego pierwszego listopada pracownicy socjalni obchodzili swoje święto. Podczas gali w Filharmonii Łódzkiej odebrali statuetki Ikara, symbolizujące odwagę i zaangażowanie na rzecz społeczeństwa. Premiera w Teatrze Jaracza. Od piątku dwudziestego drugiego listopada widzowie mogą oglądać spektakl Gra w Strindberga w adaptacji i reżyserii Roberta Latuska. Po dobrze przyjętym monodramie Bar pod zdechłym psem najstarsza łódzka scena zaprasza na drugą w tym sezonie premierę. Główne role grają Agnieszka Kowalska-Bednarz i Sara Lityńska. Bohaterki mierzą się z ciężarem ludzkiego przeznaczenia, tajemnicami duszy i serca. Kochają, tęsknią, rozpaczają, są zazdrosne, dumne, małostkowe, próżne, godne podziwu i największego współczucia.